Czy wiecie, na jaką epidemię przyjdzie czas po covidzie? Niezdiagnozowanych na czas nowotworów. Serio, to nie jest śmieszne. Witam wszystkich niezwykle serdecznie. Ciebie, ciebie i ciebie też.
Kup se lepszy aparat.
Tak się składa, że wziąłem sobie wasze rady do serca i postanowiłem dokonać zakupu. W tej sprawie udałem się na targowisko, gdzie pan Mietek, sprzedawca, obejrzał moje filmy i bez zastanowienia stwierdził, że ma dla mnie odpowiedni sprzęt. Więc bez wahania wydałem całe 5 dych. Jest tylko jeden mały problem. Jeśli się znacie, to pomóżcie, bo materiał chyba mam już w zasadzie nagrany, bo coś tam pstryknęło, ale za chuja nie wiem, jak wsadzić tą pieprzoną kliszę do laptopa. Jakieś pomysły? A jeśli podoba wam się to, co robię, to zostawcie lajka, komentarz i koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Aha, i pamiętajcie, że w każdą sobotę o 20 będzie bankowo nowy materiał. A teraz, bez zbędnego przedłużania, zaczynamy. I słuchajcie uważnie, bo w życie wchodzą właśnie nowe obostrzenia. Kancelaria Prezesa Rady Ministrów informuje, że od 7 lutego 2021 roku w zgromadzeniach może uczestniczyć maksymalnie 150 osób. Ograniczenie to nie dotyczy jednak bierzmowań i zawodów akrobatycznych. Zamknięte zostaną przedsiębiorstwa agroturystyczne, szkoły językowe oraz baseny termalne. Otwarte za to kwiaciarnie oraz kluby, ale wyłącznie w tygodniu poprzedzającym święta Bożego Narodzenia. Obowiązuje zakaz organizacji turnieju 1 z 10 oraz wyciągania szybowców. A w godzinach między 15 a 15:30 zakupy mogą robić jedynie osoby urodzone w parzyste dni tygodnia. W domach jednorodzinnych może przebywać maksymalnie jedna osoba na 6 metrów kwadratowych pomieszczenia. A streamy na żywo na YouTubie i Facebooku może jednocześnie oglądać 46 osób, nie wliczając twórcy. I co o tym myślicie? Nie pasują wam obostrzenia? Okej, generujemy nowe. Bo tak się składa, że od dziś i wy możecie poczuć się jak pan Niedzielski z Morawieckim razem wzięci. Bowiem dla miłośników ograniczania swobód obywatelskich powstała specjalna strona, a właściwie symulator, do złudzenia przypominający właśnie ten, którym politycy kierują się od początku pandemii. Bo jest tak samo nielogiczny, tak samo nieobliczalny, nie poparty żadnymi argumentami i co najważniejsze, niezawodny, bo możecie wygenerować nowe obostrzenia od ręki, na ostatnią chwilę, właśnie w dniu ich publikacji, żeby mieć pewność, że Polacy nie zdążą się przygotować, dzięki czemu będziecie mogli, nie wiem, Odwołać Sylwestra albo zamknąć cmentarze w święto zmarłych. Link do symulatora zostawiam wam w opisie. A teraz mała przerwa na reklamy. Jeżeli chcecie być sławni, rozpoznawalni, chcecie, żeby zainteresowały się wami wszystkie agencje prasowe, wasi sąsiedzi, organy ścigania, już dziś możecie na własne ryzyko wykupić voucher dla dowolnego szpitala. U nas za niewielkie pieniądze kupicie testy na C19 wielokrotnego wyboru, maseczki, oczywiście bez odpowiednich certyfikatów, szczepionkę poza kolejnością, niech sąsiadom gul skacze z zazdrości, oraz produkt specjalny, respirator pułapkę, dzięki czemu zapewnimy wam gwarancję wybuchowej zabawy. Już dziś odwiedź stronę www.handlarzbronią.pl i oddychaj pełną piersią. Zapraszamy! Może schowaj przedramiona pod tym białym stołem? Mógłbym, ale to wyjątkowy stół, który służy mi jako stojak. No dobra, podstawka, pod uchwyt na mikrofon. Ciężka sprawa, no. Nie ma jak. Nie mam dla was najlepszych wieści. Trafiły się kolejne nopy i to takie z górnej półki. Kolejnych dwóch mężczyzn, tym razem z Polski, poniosło najwyższą cenę przyjęcia antidotum. Pierwszy z zaantidotumowanych mężczyzn, jakkolwiek to brzmi, pochodził z Siemianowic Śląskich i zmarł oczywiście po otrzymaniu preparatu z Ameryki. Przed śmiercią uskarżał się na bardzo silne bóle kostno-mięśniowe i osłabienia, co w efekcie doprowadziło do jego śmierci w dniu 1 lutego. Jak zanotowano w raporcie, najprawdopodobniej śmierć nastąpiła z przyczyn sercowych. To podobnie jak ten 19-letni chłopak z Izraela, o którym wspominałem już w tym filmie. Rodzina zmarłego jednak nie wyraziła zgody na proponowaną sekcję zwłok. Wiadomo jedynie, że nie był on hospitalizowany. Drugi z zantidotumowanych mężczyzn pochodził z powiatu lublinieckiego i zmarł wskutek pęknięcia tętniaka aorty wstępującej dzień po przyjęciu antidotum na C19. O zakwalifikowaniu zaburzeń zdrowia jako niepożądany odczyn decyduje lekarz po badaniu i przeprowadzeniu wywiadu. Według definicji opublikowanej na stronie gov.pl, NOP jest zaburzeniem stanu zdrowia, które wystąpiło w okresie 4 tygodni po podaniu preparatu. No i co wy o tym myślicie? Wiem, że to tylko póki co marginalne przypadki, ale jednak wystąpiły. Jak już wspomniałem, żeby zakwalifikować objawy jako NOP, muszą wystąpić w ciągu miesiąca. A co ze wszystkimi osobami, które przekroczą tą magiczną barierę 4 tygodni? Panie doktorze, moja żona jest na skraju wyczerpania, bolą ją mięśnie i ciężko jej oddychać. To wystąpiło po podaniu antidotum, więc podejrzewam NOP. Zaraz, zaraz, niech spojrzę w historię choroby. No jest, jak byk napisane. Który to dzisiaj mamy? No tak, 29 dzień od zabiegu. Gdyby pan przyszedł wczoraj, to byłoby się czym martwić. A tak to zwykłe przemęczenie pewnie.
Wiemy na pewno, że czas na opracowanie antidotum był mocno zawężony. Normalnie w fazie testów ludzi bada się jeszcze przez 2 lata od podania preparatu. Więc zastanówmy się, co z nami będzie, jeśli na przykład za pół roku, no może za rok, zaczniemy umierać jak kaczki. Nie wiem, na zawał? Pamiętajcie, że preparatu już nie odpreparatujecie, czy jakoś tak. Dlatego osobiście uważam, że jeżeli ryzyko jest choćby najmniejsze, a przypadki ciężkich nopów są potwierdzone, to decyzja o poddaniu się takiemu zabiegowi powinna być osobistą decyzją każdego człowieka i w żaden sposób, ale powtarzam, w żaden, nie powinna być wymuszona ani żadnymi pandemicznymi paszportami na przekraczanie granic, ani koniecznością, by zachować posadę. Basta. Jak już kiedyś wspominałem, nie jesteśmy zwierzętami, więc nie dajmy się tak traktować. Bo na C19 nie wszyscy zachorują, a nopy po zaantidotumowaniu całej populacji mogą trafić się każdemu. Jestem ciekaw, czy pan Pazura przesłał już kondolencje rodzinom choćby tych dwóch zmarłych mężczyzn. Bo zachęcanie do przyjęcia antidotum, kiedy nawet lekarze nie mogą przewidzieć powikłań, jest dość nierzetelne. Ale to już kwestia sumienia. Ja oczywiście nie zachęcam ani nie zniechęcam nikogo. Podkreślam, nikogo. A mój jedyny cel to zwrócenie waszej uwagi na szczegóły, które mogły wam umknąć. Niech każdy ostateczną decyzję podejmie zgodnie ze swoim własnym sumieniem. Nie z przymusu. Dobra, bo trochę się rozgadałem, a najciekawszy temat jest już prawie zimny. Porozmawiajmy o nowotworach. Złośliwych nowotworach. Narodowa Strategia Onkologiczna. Mówi to panu coś? Jest to dziesięcioletni program na lata 2020-2030, mający na celu przede wszystkim polepszenie wykrywalności raka we wczesnym stadium, poprawę jakości życia pacjentów w czasie leczenia i po przebyciu terapii oraz wzrost odsetek osób, które po zakończeniu leczenia onkologicznego przeżyją 5 lat. Tak się składa, że mimo iż w całym roku 2020 Ministerstwo Zdrowia skupiło się całkowicie na tzw. walce z pandemią, to według onkologów większość założeń strategii onkologicznej została spełniona. Profesor Rutkowski powiedział, że największym problemem jest sama profilaktyka nowotworów. Jak twierdzi, skupienie się przede wszystkim na C19 oraz strach ludzi przed badaniami w czasie epidemii sprawią, że 2021 rok może upłynąć pod znakiem innej epidemii, mianowicie ogromnej liczby przypadków zaawansowanych stadiów nowotworów. W czasie pandemii bowiem wielu ludzi unikało nawet lekarzy rodzinnych w obawie przed zakażeniem. Zresztą media nawet na chwilę nie pozwalały nam o niej zapomnieć. Według doktora Michała Sutkowskiego, prezesa warszawskich lekarzy rodzinnych, podczas ostatniego roku zgłaszanie potrzeb do lekarzy pierwszego kontaktu lub lekarzy specjalistów, wynikających z różnego rodzaju objawów, które mogłyby wskazywać na choroby nowotworowe, spadło poniżej 1/3 w stosunku do lat ubiegłych. A statystyki wskazują, że w ciągu następnych 10 lat nastąpi wzrost zachorowań na raka o 28%.
Nie chcę tu demonizować całego tego C19, jednak nie zapominajmy o istnieniu innych trawiących nas chorób, które wcale nie zniknęły z naszego świata w momencie pojawienia się naszego wirusa celebryty. Także jeśli niepokoi was wasz stan zdrowia, to nie czekajcie na teleporady i inne badziewie, tylko umawiajcie się na prawdziwą, namacalną wizytę. A teraz coś na poprawienie humoru. Tak się składa, że przez ostatni rok mogliśmy usłyszeć o zgonach w drodze karetki do szpitala, czy o niesamowicie długich kolejkach karetek przed szpitalem. A osobiście nawet zauważyłem, że od czasu pandemii to kierowcy ambulansów wręcz nadużywają sygnału dźwiękowego, nawet gdy nie jest on konieczny. Bo nikt mi nie powie, że o 2:00 nad ranem, kiedy w moim mieście auta spotkamy jedynie na parkingu, wielcy ratownicy medyczni muszą korzystać z sygnałów dźwiękowych. Ale do rzeczy. Musicie wiedzieć, że we Włoszech kierowcy już tak lekko nie mają. Tak się składa, że ta konkretna branża medyczna podpadła pewnej grupie osób. Tak, włoskiej mafii, którzy twierdzą, że narażają ich pracowników zajmujących się handlem detalicznym używek chemicznych, tak, chodzi o dealerów, na silny stres, ponieważ mylą oni sygnały dźwiękowe i świetlne ambulansu z sygnałem radiowozu. Sami przyznacie, że w takich warunkach jest ciężko pracować, nie? W ten oto sposób pewni dżentelmeni zatrzymali karetkę i poinformowali ratowników, że na ich dzielnicy używanie sygnałów dźwiękowych i świetlnych przez ambulanse może grozić śmiercią lub trwałym kalectwem. Czekać tylko, aż któryś z włoskich bossów umrze, bo karetka na czas nie dojedzie, stojąc w korku. Wtedy pewnie zabronią używać sygnału, nie wiem, policji. I tym radosnym akcentem jak uśmiech Morawieckiego dotrwaliśmy do końca sobotniego odcinka. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Pozdrawiam ciebie, ciebie, ciebie też. A jeśli podoba wam się to, co robię, zostawcie lajka, komentarz pod filmem, zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie i koniecznie pamiętajcie, że w każdą sobotę o 20 na kanale Na Krawędzi pojawi się nowy materiał, na który już teraz was serdecznie zapraszam. Tak więc trzymajcie się ciepło w te zimowe wieczory i do zobaczenia w kolejnym materiale. Adie!